Witam Państwa bardzo serdecznie. Przed nami zagadka tygodnia, przed nami potrzeba przyjrzenia się. Ja muszę znaleźć eksperta, a ty, jeżeli teraz jesteś przed telewizorem, to spróbuj się skupić, spróbuj znaleźć, która wiosenna kawa jest inna. No bo mamy wiosnę, słuchajcie, i mamy takie wiosenne kawy na ekranie. I naszym zadaniem jest znaleźć, który jeden obrazek delikatnie się różni. Jeżeli ktoś z Państwa to zrobi, to płacimy bardzo dobrze, bo płacimy nawet sześć tysięcy złotych, więc jest o co grać. No ale właśnie, niech to się uda, niech to się powiedzie, niech to się stanie jak najszybciej, panowie, panie. Więc ja proponuję zagadki powiększenie. O, mamy, mamy zagadki powiększenie. Szanowni Państwo, tak zwany full screen. Ile czasu na tę zwiększoną zagadkę? Dwie minuty. Dobrze, słuchajcie Państwo, co trzeba zrobić? Trzeba spróbować się uporać z tą zagadką. Szukamy jednego obrazka, na którym jest wkomponowana mała różnica. Zagadka nie należy do prostych, bo jak patrzymy na pierwszy rzut oka, no to mamy takie same, prawda? I mogą być osoby, które patrzą, widzą, no, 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 co on chce. Takie same filiżanki. Natomiast słuchajcie Państwo, gdzieś na pewno została wkomponowana delikatna różnica. Jeżeli ktoś mi poda ten obrazek, może wygrać nawet sześć tysięcy. Więc zapraszam. Co trzeba zrobić, żeby się zgłosić do studia? S M S. S M S jest tutaj drogą, S M S jest tą autostradą, tutaj na antenę. siedem pięć cztery osiem zero to jest numer zgłoszeniowy, S M S o treści znam. Do zdobycia nawet sześć tysięcy złotych. No popatrzmy, zerknijmy. Ja też jeszcze patrzę, zerkam, dlatego że ja jeszcze nie widzę, który to może być. Ale słuchajcie, no jest jeszcze minuta. Może warto podejść do telewizora, może warto popatrzeć z bliska, może warto tutaj się wgryźć w tę zagadkę, właśnie robiąc parę kroków pod ekran. Oj, nie wiem, czy tak ktoś to już widzi, bo to nie polega na tym, że czegoś brakuje. Tutaj jest różnica taka, taka trochę tylko, e, trochę widoczna, tak bym powiedział. sześć tysięcy reżyser proponuje, a możemy dać siedem? Dajmy w tej zagadce, ja myślę siedem, taka szczęśliwa siódemka. Mamy to, mamy to, proszę Państwa, siedem tysięcy złotych. Oj, to myślę, że warto. Myślę, że warto się skupić, myślę, że warto spróbować. Jeszcze pół minuty, przypomnę, szukamy jednego innego obrazka od A do D, od jeden do dziewięć. Aby zgłosić się do studia, trzeba wysłać S M S o treści znam pod numer siedem pięć cztery osiem zero, a my oddzwonimy w trakcie rozstrzygania zagadki. I wtedy podasz tylko literę, cyfrę. Nie będzie trzeba tłumaczyć, na czym polega różnica. Trzeba będzie wskazać położenie, gdzie jest ten inny obrazek. Trudna ta zagadka, czas dobiega końca. No nic, wracajmy, wracajmy w takim razie. Czy ktoś z Państwa uporał się z konkursem? Czy ktoś z Państwa zauważył, na którym obrazku jest delikatna różnica? Jeżeli tak, to nie ma na co czekać. Ja czekam na znak telefoniczny, S M S-owy. Ile czasu na zgłoszenie? Będą, będzie pięć minut?
Pięć minut. O, mamy pięć minut. Proszę Państwa, pięć minut, to ja myślę, że to się uda. Czekamy w trakcie tego odliczania, nie czekamy teraz na zero. Im szybciej, tym lepiej. Ja dyktuję numer es em es-a i zapraszam. Uwaga. Wchodzimy w wiadomości, wpisujemy do siedem pięć cztery osiem zero. W treści es em es-a trzeba wpisać słowo znam, jeżeli znasz rozwiązanie. Czekamy. Trudna to zagadka, trudna, dlatego że tutaj mamy aż trzydzieści, trzydzieści, ile? trzydzieści sześć obrazków. Jeden obrazek się różni. Sprytne, sprytne. Ja sobie też jeszcze podejdę. Nie wiem, reżyser, czy ktoś tak ci to znajdzie. Nie wiem, szczerze mówiąc, czy ktoś tak to szybko znajdzie. No, pod, podszedłem sobie tutaj pod ekran, żeby spróbować znaleźć, ale, ale tego nie widać. Choroba, ale zagadka. Proszę Państwa, trudna zagadka. Trudna zagadka, nie jest to proste. A w każdej chwili e, mogę tutaj przyjąć zgłoszenie. E, trzeba podać od jedynki do dziewiątki. Tutaj mamy te numerki w górnej części planszy. I tutaj mamy od A do D. Szanowni Państwo, jedna osoba jest potrzebna. Kto już widzi? Czekamy, czekamy. Ja też mam kawkę. Też sobie popijam kawkę mimo tej godziny i zapraszam. Kto już ma dla mnie odpowiedź? Oj, trudne to jest. Nie wiem, czy o tej porze ktoś w ogóle będzie szukał, bo tutaj jak patrzymy na pierwszy rzut oka, tego nie widać. Bardzo sprytna zagadka, bardzo specyficzna zagadka. Tutaj zagadka dla osoby, która jest naprawdę mm, czujna, spostrzegawcza i też skupiona mm, o tej porze. Ja nigdy nie wiem, kto ogląda program. Wiecie Państwo, jak jest, no. Nigdy nie mogę przewidzieć. Program leci w eter. Ja jestem w pracy, wy jesteście w domu. Ja czekam na osobę, która się zgłosi do studia. Trzy minutki. Czekamy. Trzy minuty. Oj, sprytna ta zagadka, sprytna. A, żeś reżyser tu narobił. trzydzieści sześć obrazków, tylko jeden się różni. Czy ktoś z Państwa ma tutaj e, koncepcję? Jeżeli tak, to zapraszam. Wysyłamy es em es-a, jak ja oddzwonię, to ty podasz mi na antenie tylko i wyłącznie literę i cyfrę. Tylko czy jest taka osoba, prawda? My nigdy nie wiemy, czy jest ktokolwiek, kto już rozwiązał zagadkę. Od A do D, od jeden do dziewięć. Wiosenna kawa. No fajna taka kawa na wiosnę, słuchajcie. Gdzieś sobie wypić kawkę na wynos w jakimś ciepłym, fajnym kraju za siedem tysięcy, to ja myślę, że naprawdę można, naprawdę można. Zapraszam serdecznie. Mam kasę oczywiście przygotowaną. To nie jest tak, że ja przyszedłem nieprzygotowany do pracy. Mam pieniądze, zobaczcie. siedem tysięcy złotych, ulala. Jaka kasa, ale nie wiem jeszcze dla kogo. Dwie minuty, czekam.
Słuchajcie, jedna osoba jest potrzebna. Kto dał radę? Nie widzą ludzie. No w takiej zagadce reżyser, wiesz co, wszyscy myślą, że będą tutaj ten, że szczegół będzie polegał na tym, że brakuje tego uszka, albo że brakuje tego spodeczka. Ja nie wiem, czy jest chociaż jedna osoba, która popatrzy akurat na ten punkt. Naprawdę nie wiem, bo to wiecie Państwo, no zagadka jest dla was, ja nie mogę niczego podpowiedzieć. Zapewniam Państwa, że chodzi tylko o jeden obrazek, tak? Od A do D, od jeden do dziewięć. Minuta i kilkanaście sekund, czekamy, z każdą sekundą jesteśmy coraz bliżej. Jeżeli ktoś z Państwa w tym momencie wysyła es em es a, ma szansę tutaj trafić. Zapraszam. Niecała minuta. Jeszcze czekamy. Jedna osoba jest potrzebna. Chyba że to jest za trudne. Chyba że to jest za trudne jednak. No gdzie ta różnica się ukryła? Które to jest pole? Ja nie wiem, z której strony reżyser ktoś to ma znaleźć. Ludzie tego naprawdę nie widzą. No ale to nie jest proste. Ja też tu patrzę na podgląd i tego nie widać. Kochani, jeszcze raz tłumaczę. Trzeba tutaj wskazać e, numerek od dziewiątki do jedynki i od A do D literę, tak? piętnaście sekund. Ty wysyłasz es em es a. Jak ja oddzwonię, to podasz mi tylko literę, cyfrę. Czekam. Czekam na es em es. Uwaga, sekundy ostatnie, szybko. Szybko, szybko teraz. Uwaga, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Mamy zero. Kto? W tym momencie jedna osoba, czekamy. Potrzebny jest ktoś sprytny, czujny, spostrzegawczy, bystry. Jest taka osoba z nami? O, aż tu pieniądze lecą, proszę Państwa, muszę pozbierać, przepraszam najmocniej, bo pieniądze nie mogą leżeć na ziemi. siedem tysięcy, dajmy osiem, reżyser tysięcy. osiem tysięcy. Mamy jeszcze ten budżet na ten miesiąc, dajmy. Mamy, mamy osiem tysięcy, proszę Państwa. Muszę oddać te pieniądze komuś z Was. Muszę się dowiedzieć, czy jest osoba, która to wypatrzyła. Trudna zagadka, sprytna, specyficzna jest, bo to jest takie drobne, takie, takie, tylko troszkę to jest zmienione, taka kosmetyczna różnica. Czy ktoś z Państwa dał radę? Czekam. No ciekawe, ciekawe, czy jest taka osoba z nami. Czekamy.
Nie no, ja myślę, że będzie. No poczekajmy jeszcze chwileczkę. Poczekaj, reżyser, nic nie wyświetlaj. Ale poczekaj, to jest trudna zagadka, reżyserze. Nie, nie denerwuj się. Może ktoś właśnie teraz wysyła es em es a. Trzeba podać literę, cyfrę. Od A do D, od jeden do dziewięć. Kto wie? Jedna filiżanka, właściwie no, cały ten obrazek gdzieś ma różnicę. Ja wiem, proszę Państwa, że zagadka jest nietypowa. Wiem, wiem, że to jest nietypowa zagadka, że może ktoś z Was pierwszy raz widzi taką zagadkę i się zastanawia, no w ogóle, jak to rozwiązać. Słuchajcie, trzeba tak tutaj przyjrzeć się, skupić się, żeby znaleźć, który obrazek ma różnicę. I jak najszybciej czekam na es em es a, bo ja tu jestem w studiu, muszę mieć tego es em es a. Czekamy. siedem pięć cztery osiem zero. S M S o treści znam. No słuchajcie, kto pierwszy, ten lepszy. Możemy dać jeszcze pięć chwil? To dajmy. Pięć błyskawicznych chwil tylko po to, żeby ktoś wysłał es em es a, żeby się zgłosił, żeby powalczył o nawet osiem tysięcy złotych. Trudna to zagadka, trudna, bo tu ludzie będą się spodziewać, że brakuje uszka, że brakuje tego spodeczka na przykład. Nie wiem, czy ktoś popatrzy akurat na to miejsce, gdzie jest różnica. Czekamy, czekamy. No czasami Państwo potraficie mnie też zaskoczyć, to też różnie jest. Przydałaby się taka kasa na wiosnę, no przydałaby się. Coś odremontować, gdzieś wyjechać, coś sobie zrobić fajnego. Słuchajcie, osiem tysięcy złotych. Kto dał radę? Kto rozwiązał zagadkę? Słuchajcie, jedna osoba jest potrzebna, panie i panowie. Naprawdę, ja nie czekam na tłumy, ale no muszę tutaj mieć tempo. Muszę mieć tempo, muszę mieć jak najszybciej zgłoszenie w studiu. Czekamy. Chyba jest za trudna. No bo sami Państwo słyszą, no ja tutaj zapraszam, podałem parę razy numer es em es a, wspomniałem, jaka jest kwota do, na, do wygrania, jaka jest nagroda. Podałem sposób, jak podajemy odpowiedź, że musi być litera, cyfra i tu cisza jest. Może tak nie ma ludzi z nami znowu. Kochani, jest tam ktokolwiek, kto zna odpowiedź? No ja naprawdę potrzebuję jedną osobę, słuchajcie. Dwie chwile. Dobrze, ja pomogę wysłać es em es a, bo tutaj nie ma nad czym się zastanawiać teraz, trzeba się decydować. Szczera ochota, dobrze wiecie, że otwiera wrota. Uwaga! siedem pięć cztery osiem zero S M S o treści znam. Kto zna rozwiązanie? Czekam.
Ostatni moment. No teraz nie liczy się nic. Ja czekam na ciebie, czekam. Szybko. Daj sobie szansę, naprawdę daj sobie szansę. Jeżeli znalazłeś, znalazłaś, masz przewagę nad innymi, bo są osoby, które na przykład teraz dołączyły do oglądania programu, one już nie zdążą znaleźć. Ale jeżeli ty właśnie teraz widzisz, to w tym momencie się zgłaszaj. Masz przewagę, jeżeli widzisz, wykorzystaj to. Serio, serio, wykorzystaj to teraz. Wyślij teraz S M S. Jedna osoba, siedem pięć cztery osiem zero, S M S o treści znam. Czekam. Który to obrazek? Który to jest kwadrat? Które pole? Wskażesz mi to pole i ja pogratuluję zdobycia nawet ośmiu tysięcy. Ale mamy zero. Dobrze, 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 dobrze. Moment, moment, bo to jest jeszcze element odliczania. Jeszcze jest tutaj szansa, proszę Państwa. Dopóki jestem, dopóki jest konkurs. Nie mamy jeszcze? Oj, to chyba to jest za trudne jednak, reżyser. Ale gdzie na taką godzinę taka zagadka? No ale my nie mamy tak ludzi skupionych. Proszę Państwa, czy jest ktokolwiek, jedna osoba? Od A do D, od jeden do dziewięć? Słuchajcie, bo tu słyszę od reżysera, że musi być przerwa reklamowa za momencik. Także jeżeli się pojawi ta przerwa reklamowa, to proszę zostać ze mną. Przerwa potrwa dosłownie pięć minut. Ja w trakcie tych pięciu minut czekam też na S M S a. Do zobaczenia za chwilę. Szanowni Państwo, no czekałem tutaj przez całą przerwę reklamową i patrzyłem też na zagadkę. Nie mam dobrych wieści, bo to jest naprawdę trudne. To jest naprawdę milimetrowa różnica. To jest naprawdę różnica taka, że trzeba tutaj osoby wybitnie spostrzegawczej, wybitnie skupionej, takiej, która faktycznie potrafi się wpatrzeć i wyszukać coś, czego inni nie widzą. Bo to jest naprawdę kwestia milimetrów, że jest ta różnica. Nie wiem, reżyser, wiesz, bo jak tutaj gadaliśmy na przerwie, coś jest problem z tą zagadką. Jakbyś tak to powiększył na chwilę. A weź to powiększ na chwileczkę, bo to wiesz co, nie zbawi nas, no właśnie. A zobaczcie Państwo, trzydzieści sześć obrazków, teraz to jest trochę większe. Może akurat się rzuci w oczy. Ile czasu tutaj damy jeszcze na takie rzucenie okiem?
Półtorej? Dwie minutki, dobrze. Proszę Państwa, można teraz rzucić okiem, można spojrzeć, popatrzeć. W każdej chwili można się zgłosić do zagadki. Czeka nawet osiem tysięcy złotych. Numer zgłoszeniowy do studia siedem pięć cztery osiem zero zero, S M S o treści znam. Ja tutaj mimo tej no, późnej już dosyć pory jestem w studiu, czekam na mm, zwycięzcę, czekam na osobę, która zgłosi się, która powalczy o nawet osiem tysięcy złotych. Fajna kasa do zdobycia, to nie ulega żadnej wątpliwości. Z tym, że no potrzebny jest ktoś, kto po tę kasę ma prawo sięgnąć. A ma prawo sięgnąć oczywiście osoba pełnoletnia, osoba, która zna rozwiązanie w zagadce, czyli wie, na którym obrazku jest różnica, i taka osoba, która wyśle S M S a. Czekamy. W trakcie rozstrzygania zagadki ja oddzwonię do kogoś z Państwa i wtedy od razu się dowiesz, czy udało się wygrać. Jest do zdobycia nawet osiem tysięcy za udzielenie odpowiedzi, który to obrazek zawiera różnicę. Wyjątkowa sytuacja. Ja wiem, że to jest wyjątkowa sytuacja. Na pewno są osoby takie, które patrzą na te plansze, które myślą sobie, no gdzie tu jest, prawda? Słuchajcie, tam ona jest. Ona tam jest. Tylko pytanie, pod którą literą i pod którą cyfrą. czterdzieści sekund. Sprytna to zagadka, sprytna. Nie dla każdego. Będą osoby naprawdę, które nie widzą. Poczekajcie. Te osoby, które nie widzą, poczekajcie. Może się jeszcze uda dzisiaj jedną zagadkę pokazać. Wszystko zależy od was. Czekamy. dwadzieścia pięć sekund. Czekamy. W każdej chwili może być S M S, proszę Państwa, wysłany. W każdej sekundzie można wysłać S M S a. Ja tu cały czas jestem, ja czekam. Matko Święta, tego nie widać. Musimy wracać do studia, czas się skończył. Powiem tak, proszę Państwa, czy ja się oddalam od zagadki, czy ja się do zagadki przybliżam i jestem przy samym e, telewizorze, przy samym podglądzie? Ja naprawdę mam problem, żeby to dostrzec, ale słuchajcie, naprawdę potrzebny mi jest ktoś, jedna osoba, ktokolwiek z Państwa, kto rozwiązał zagadkę, kto teraz poda mi odpowiedź, wysyłając S M S a, ja oddzwonię i ty wtedy podasz odpowiedź. Czekamy, uwaga, siedem pięć cztery osiem zero, S M S o treści znam, osiem tysięcy złotych, nagroda luksusowa, nagroda luksusowa, ale zagadka jest problematyczna, ona jest trudna.
No ja nie pamiętam takiej zagadki tutaj, żeby był aż tak mały szczegół. Naprawdę jest malutki szczegół. Taki jest... Sprytna jest zagadka. Naprawdę taka zagadka, powiem Państwu. Dobra, ile mamy czasu? No ale nie, naprawdę ta zagadka jest, bardzo mały jest ten e, szczegół. Osiem chwil, mówi reżyser. Miejmy nadzieję, że jest osoba, która to rozwiązała. Miejmy nadzieję. Proszę Państwa, czeka nawet osiem tysięcy złotych. Dyktuję numer S M S a. Zapraszam serdecznie. Uwaga. siedem pięć cztery osiem zero. S M S o treści znam. Ciekawe, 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 czy ktoś tutaj sięgnie po tę kasę. Słuchajcie, jakby nie było, jakby nie było, te pieniądze na pewno się przydadzą, bo ostatnio na pewno każdy z nas miał dużo wydatków. Teraz jest szansa, żeby sobie wygrać. osiem tysięcy można sobie zaplanować, czy jakiś wyjazd, czy jakiś remont, czy spłatę czegoś. Zdecydowanie zapraszam, bo pieniądze piękne, potężna nagroda. Czasami jest tak, że nie wierzycie, że to się uda, że nie wierzycie, że traficie na antenę. Ale ja powiem Państwu tak, nie tak dawno, dwa tygodnie temu miałem program, trafiła do studia pani, która po raz pierwszy wygrała. Mówiła, nie wierzyłam, że to się dzieje. Naprawdę, tutaj niektórzy słyszeli. Naprawdę to się dzieje, proszę Państwa, naprawdę tu się wygrywa. Zapraszam serdecznie. siedem pięć cztery osiem zero, S M S o treści znam, dołącz tutaj do zwycięzców. Który obrazek jest inny? Kto wie? Jedna osoba. Pięć chwil. Szybciej, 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 słuchajcie, bo naprawdę nie będzie więcej czasu. Chyba za trudne to jest, chyba to jest za mała różnica. No gdzie to człowiek ma się skupić na tyle, reżyser? No ale ja tę zagadkę też tutaj widzę w telewizorze. Powiem szczerze, że każdy na pewno się spodziewa, że któraś filiżanka jest odwrócona. Że gdzieś na przykład to uszko zamiast po prawej, to jest po lewej stronie. Słuchajcie Państwo, nie w tym rzecz, nie w tym rzecz. U, uszy są w porządku. Uszy są w porządku. Tu jest gdzie indziej ta różnica. Kto wie? Cztery chwile. Dalej nie mamy? No to jest kiepsko, to to jest za trudne. No ale to po co żeś taką zagadkę dał dzisiaj? No a to mogą ludzie naprawdę mieć problem z tym. W ogóle kawa o tej porze, to co to? No dobrze, ja nie chcę marudzić, tylko że z reżyserem jestem na łączach, wiecie, i mówi reżyser, że jest kiepsko, że chyba państwa nie ma z nami. Kochani, czy jest w ogóle ktokolwiek?
A naprawdę nie ma... Może coś leci znowu w tym. Może jakieś mecze, nie mecze, nie wiadomo co. Kochani, trzy chwile, czy jest ktokolwiek? Od A do D, od jeden do dziewięć. Który to jest obrazek? Słuchajcie Państwo, ja naprawdę mam te pieniądze. To jest osiem tysięcy złotych. My szybko wysyłamy kasę. Dwa dni od rozstrzygnięcia nagrody. Więc to nie, od rozstrzygnięcia zagadki wysyłamy nagrodę. To nie trzeba długo czekać. Trzy chwile. Czy jest chociaż jedna osoba, która się skupiła, która się tutaj przyjrzała, która to przeanalizowała? Za trudne. To naprawdę, to jest za trudne. My tu mamy bardzo niewielu widzów, tu jest garstka widzów. I może być tak, że z tej garstki nie ma takiej osoby. Słuchajcie, dwie chwile. Ja powiem tyle. Skoro dwie chwile, to powiem tyle, że jeżeli teraz wyślesz es em es a, ta kasa może być naprawdę twoja. Nie wiem, co z tym zrobisz. Nie wiem, co z tym zrobisz. To jest twoja decyzja. Natomiast osiem tysięcy wciąż jest na wyciągnięcie telefonu.
Oh la la.
Ulala. Ulala. Dajemy na antenę. No co, no skoro jest osiem tysięcy, skoro jest jeszcze zagadka, skoro ja czekam, uwaga, siedem pięć cztery osiem zero, S M S o treści znam, balony spadły. I to może być znak. Kto zna? Czekamy. Jeden. No to czekamy na numer jeden. Ostatni teraz tutaj moment. Ostatnia chwila. A nagroda jeszcze niczyja. Ale zaraz może być twoja. Nie no, serio, skoro jest zagadka, to ja muszę mieć zwycięzcę. Kto? Nie mogę oddać zagadki walkowerem. O nie, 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 nie. Nie mogę oddać zagadki walkowerem. Kto? Ponieważ jest zagadka, muszę znaleźć widza. Nie wiem, czy to nie jest za trudne. Słuchajcie, czekam na S M S. Mam osobę, czy nie mam osoby? Krótka piłka. No i mamy zero niniejszym. Mamy zero niniejszym.
Aj, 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 aj.
Ale jeszcze tutaj nie poznaliśmy odpowiedzi w tej zagadce. Więc to wszystko teraz leży w rękach tej osoby, która jest przed telewizorem. Pan, pani. Nie wiem, kto ogląda program.
siedem pięć cztery osiem zero, S M S o treści znam. Chyba to jest za mała różnica, po prostu jest taka, taka za mało dostrzegalna. Mogą ludzie się nie zorientować, że nam chodzi akurat o to. Proszę Państwa, czy ktokolwiek jest, bo naprawdę no nie możemy tak przedłużać, no może, może za trudne. Wiem, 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 że już powinno być po zagadce, wiem, wszystko rozumiem. Kończymy program, mówi reżyser. Dobrze. Nie ma, nie ma tak, nie ma tak, że Umba Fatima było i nie ma. Ja teraz, skoro mam koniec programu, muszę tutaj, proszę Państwa, ja muszę kogoś zaprosić do studia. Czy ktoś się da zaprosić? Czy ktoś się da zas- zaskoczyć? Czy ktoś, kto wypatrzył w tej trudnej zagadce, wyśle teraz es em es-a? Nie wiemy, nie wiemy, ile czasu do zejścia z anteny. Niewiele wam mogę dać, bo niewiele mam. dwa dwadzieścia pięć. Szanowni Państwo, wykorzystajmy teraz te sekundy ostatnie, bo zaraz się żegnam. Uwaga, siedem pięć cztery osiem zero, S M S o treści znam. Jedna osoba i kończymy luksusowo. I osiem tysięcy, nawet tyle. Dzisiejszego wieczoru byłoby super, jakbym się dowiedział komu. Kto? Nie widzą tego ludzie, to jest za, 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 za drobne. Mała jest różnica, dlatego jest potężna nagroda. To też zawsze tak działa. Kochani, czy ktoś wytrwał do tego momentu? Bo ja muszę się żegnać. Czy mam osobę, która jest przed telewizorem, która wie, pod którą literą, pod którą cyfrą jest obrazek? Półtorej. Szybko, szybko, szybko teraz, szybciutko. siedem pięć cztery osiem zero, S M S o treści znam, do kogo oddzwonię. Jedna przygotowana osoba. Przypominam, litera, cyfra od jedynki do dziewiątki, od litery A do litery D. Tylko jeden obrazek. Kto wie? Ty wysyłasz S M S a, my oddzwaniamy. Jak już będziesz na antenie, podasz mi te współrzędne, tę literę, cyfrę. pięćdziesiąt. Za trudna zagadka. No chyba nie ma takiej osoby. Tutaj reżyser naważył bigosu, bym powiedział. Wiem, że tutaj zrobił kaw trzydzieści sześć, ja się czuję jak w kawiarni. Ale czy ktoś z Państwa wie, która kawa ma różnicę, czy, czy jednak nie? dwadzieścia sekund.
piętnaście, osiem tysięcy czeka. dziesięć. Chyba reżyser jednak przegiąłeś z tą zagadką, bo tutaj jest dalej cisza. Trzy, dwa, jeden. Mamy zero, panie i panowie. Czy jest osoba, chociaż jedna? Ktoś, kto znalazł. Ja nie mogę, no ale to myślisz, reżyser, że... Kochani, czy w ogóle ktoś jest z nami? Bo ja muszę mieć es em es-a teraz. Płacę dobrze, płacę nawet osiem tysięcy. Kto wygrywa? Kochani, trzy, dwa, jeden. I tak rzutem na taśmę będzie? Będzie? Słuchajcie, es em esy teraz są brane pod uwagę. My rozstrzygniemy zagadkę w najbliższym programie Zagadkowy Weekend. Serdecznie Państwa zapraszam. Regulamin na stronie polonia jeden kropka t v. Dziękuję za teraz.